Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem opowiedzieć kilka słów na temat rozliczenia wynagrodzeń pracowników w Nowym Ładzie. Pojawiło się bardzo dużo zamieszania w mediach, pojawiły się nowe rozporządzenia, które zmieniają ustawę. Naprawdę pojawiło się dużo rzeczy, które powodują, że ten Nowy Ład nie jest przyjmowany tak łagodnie, jak chcieliby nasi rządzący. Ale do rzeczy. Co się zmieniło od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Po pierwsze, kwota wolna od podatku spadła do zera. Ja wiem, że yy, można powiedzieć, że ona wzrosła do trzydziestu tysięcy, z tym, że to nie do końca jest prawda, dlatego że składka zdrowotna, która jest liczona od wynagrodzenia, jest liczona od pierwszej zarobionej przez nas złotówki. Czyli zarabiamy yy, kiedyś trzy tysiące złotych, nie płaciliśmy podatku, teraz zarabiamy trzy tysiące złotych, płacimy dziewięć procent składki zdrowotnej. Oczywiście, jeżeli popatrzymy na ten pierwszy próg podatkowy, czyli od zera do trzydziestu tysięcy, czyli w tym progu e, nie płacimy podatku dochodowego od osób fizycznych, płacimy tylko składkę zdrowotną dziewięć procent, to ludzie, którzy zarabiają dwa i pół tysiąca złotych, rzeczywiście zapłacą mniej podatku. Co dalej? Dalej są ludzie, którzy zarabiają między trzydzieści tysięcy a sto dwadzieścia tysięcy. Ja przepraszam, że się śmieję, ale kiedyś to było proste, do osiemdziesięciu pięciu tysięcy płaciło się siedemnaście procent, do trzech tysięcy nic się nie płaciło, a powyżej osiemdziesięciu pięciu tysięcy z groszami płaciło się trzydzieści dwa procent. Teraz to się wszystko zmieniło i jak pójdziemy dalej, to Państwo dopiero zobaczycie, dlaczego to jest dla nas takie zabawne. Mam nawet kartkę, ściągawkę, żeby odpowiedzieć, jakie to są kwoty. I teraz tak. Pomysł jest następujący. Rządzący zwiększają kwotę wolną od podatku do trzydziestu tysięcy, jednocześnie dokładając tym wszystkim ludziom składkę zdrowotną. To trochę komplikuje rozliczenia. Później chcieliby, żeby ci ludzie, którzy zarabiają powyżej trzydziestu, ale poniżej yy, niecałych sześćdziesięciu tysięcy, żeby oni też płacili mniej i oni rzeczywiście zapłacą trochę mniej podatku, pomimo tego, że płacą siedemnaście plus yy, dziewięć. Potem jest ta grupa ludzi, którzy płacą, e, zarabiają pomiędzy e, sześćdziesiąt tysięcy rocznie, a w przybliżeniu sto dwadzieścia tysięcy rocznie. I ci ludzie zapłacą tego podatku więcej. W związku z tym, żeby zrekompensować im to, że płacą nie siedemnaście, tylko siedemnaście plus dziewięć i żeby zrekompensować jeszcze tą kwotę wolną, która wynosi trzydzieści tysięcy, jest do zastosowania, proszę Państwa, specjalny wzór. Ja go przeczytam, bo próbowałem się go nauczyć na pamięć. Niestety mi się to nie udało, więc dostałem zgodę pana reżysera, żeby to przeczytać. Otóż, proszę Państwa, jeżeli rocznie człowiek zarabia między sześćdziesiąt osiem a sto dwa, sto dwa tysiące złotych w zaokrągleniu, to ten wzór to jest roczne przychody razy sześć przecinek sześćdziesiąt osiem procent minus cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć złotych i to wszystko razem trzeba podzielić przez zero przecinek siedemnaście. Jak to się wykona, to to się wyliczy wtedy tą ulgę dla klasy średniej. Natomiast jak się zarabia pomiędzy sto dwa tysiące a sto trzydzieści trzy tysiące, to ten wzór jest troszeczkę inny i on jest wysokość zarobionych wynagrodzenia razy minus siedem przecinek trzydzieści pięć procent plus dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć, to wszystko w nawiasie razy zero przecinek siedemnaście procent. I teraz powiedzmy, że to wszystko liczą programy komputerowe i dałoby się to zastosować, z tym, że tam jest tak dużo wyłączeń. Na przykład, jeżeli w jednym miesiącu zarobiłeś więcej niż jedenaście tysięcy, to w tym miesiącu nie masz prawa do ulgi dla klasy średniej. Jeżeli pracowałeś tylko pół roku i nie zarobisz te swoje, przepraszam Państwa, i nie zarobisz, yy, tutaj mam razem kwotę yy, sześćdziesiąt osiem tysięcy, to nie masz prawa do ulgi dla klasy średniej. W związku z tym to jest takie zamieszanie, że łatwiej jest nie stosować na bieżąco tej ulgi, gdyż może się okazać, że nie będziecie mieli do niej prawa. Więc jeżeli wasz kadrowy razem z wami podejmie decyzję, że stosujemy tą ulgę, a później nie zarobicie sześćdziesięciu ośmiu tysięcy, bo na przykład przestaniecie pracować, to trzeba będzie te pieniądze zwrócić. Dodatkowo, proszę Państwa, zmieniły się również inne elementy rozliczeń podatkowych. Na przykład nie można już się rozliczyć jako osoba samotnie wychowująca dziecko. Jak się ma męża i razem z mężem się zarabia tyle, że się jednak mieścimy w tym kryterium ulgi dla klasy średniej, to tą ulgę można rozliczyć. I tak dalej, i tak dalej. Ten proces naliczenia podatku dochodowego zrobił się niezwykle skomplikowany. Ale najważniejsze jest to, że co do zasady, jeżeli Państwo zarabiacie mniej niż sto trzydzieści parę tysięcy, to macie prawo do ulgi dla klasy średniej. Jeżeli mniej niż sześćdziesiąt osiem tysięcy, to nie macie tego prawa. No i najważniejsza informacja, jeżeli ktoś zarabia powyżej stu trzydziestu trzech tysięcy i nie może się rozliczyć z żoną, mężem, to niestety płaci trzydzieści dwa plus dziewięć, czyli czterdzieści jeden procent podatku i dodatkowo jeszcze nie ma prawa dla ulgi, do ulgi dla klasy średniej. Dodam jeszcze tutaj przy okazji, że na przykład weszła taka ulga, ulga dla emerytów, czyli jeżeli ktoś jest emerytem, a dalej pracuje na etacie i nie pobiera emerytury, to do osiemdziesięciu pięciu tysięcy w ogóle nie płaci podatków. Cały katalog tych ulg i zwolnień jest naprawdę długi i tych dodatkowych opłat również, wykluczeń, wyłączeń. Nauczymy się tego powoli. Niestety nie mieliśmy tak długiego okresu vacatio legis, jak mówią moi koledzy, legło, yy, ale życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia.